Tak. <gasps> Można! Nie! Złe obrazki dla dzieci. O nie. Kolejny duperele. No dobra, trudno ustawię. Co chyba powinno być tak. To jest jego głowa? Chwila. Kontekst straciłem już. Jak on tu powinien być? Nie. Aha, tu jest źle. Okej. Nie. O, tak. Tak, i tu jeszcze też. O, te też się kręcą podwójnie. Nie, to jest... Aha, już wiem. Tak. Czyli ten musi być na dole, a ten jest na górze. O, tak. Dobra, morda tego kolesia. Boże, jedyny. Jak to ustawić teraz? Jak to ustawić? Nie, to jest tego na dole. Ten na górze ma o taki fryz, dobrze. Tak, tak jest dobrze. Tego trzeba przykręcić pana. Tu mu siurka trzeba ustawić, dobrze.
Behold, the mark of Cain!
Zaiste! Zaiste ta zagadka była głupia. A czego ja nie zrobię tutaj? Różne rzeczy mi się udają. Okej. Kolejna część, kolejna część pojebanej prawdy. Potrzebuję was, złodzieje. Chodźcie za mną. Hmm, gdzie to jest to, co oni pilnują? Eskadro złodziei! Kurczę, no gdzie to jest? Z drugiej strony, tak? Jest. Eskadro złodziei do ataku.
All yours. Have fun.
Chodź tu do mnie. Dobrze. Strona kodeksu jest moja. Chwytam ten co twój kodeks, piękne moje rączki. Niestety jeszcze muszę przynajmniej na dwie, trzy wieże wejść, żeby się dowiedzieć, czy to wszystko już tu jest.
Hmm. Jak na tą wieżę wejść? Jak się na nią wchodziło? Pomocy! Nie mam zielonego pojęcia. Dostałem się jakoś. Jeee, ale się cieszę. Teraz tu na ten gołębnik taki prowizoryczny. Hmm. Tam się nie dostanę. Nie. Nie jest dobrze. Nie chciałem tego! Ja byłem na gołębniku, ludzie! E, nie, odrzuć. Nie chcę. Co jest? Nie. Nie. Gro, nie denerwuj mnie, proszę. <laughs> Jeszcze na dole mnie zostawili, no. O wy kutasy jebane. Nie wkurzajcie mnie, bo to źle wróży dla was. Nie chcę żadnych misji gołębiowskich, czy tam jakichś innych tam. Yy, tutaj spróbujemy. A ryzykuję dobrze. Kto nie ryzykuje, ten nie żyje. La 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 la. Nie tu, nie tu, nie tu. Z drugiej strony jest wejście, dobrze. W górę teraz, kochany Ezio, w górę. Nie zawidź mnie. Dobry, grzeczny Ezio. Teraz gdzie jest ta wieżyczka? Tu na górze? Niebezpiecznie będzie. Nie lubię takich spadków. Oj, to coś, coś przeczułam, że to się śmiercią moją skończy. Tak, tu siedzi orzeł, to znaczy, że muszę tu wleźć. Synchronizacja. Niedobrze, herbatka mi się kończy. I teraz tak, gdzie ja muszę... Aha, tutaj, dobrze. <clears throat> Geronimo! Bum, dobrze. Strony kodeksu jakieś. Jest jedna. Oj, się miasto kończy. Akurat ostatnio. Ruszamy dalej z fabułą. Mm, gdzieś tu widziałem kogoś do wynajęcia. Wojownicy, tak? Przybywajcie, wojownicy. O, kurtyzany były, no. Trudno się mówi. Zostaw mnie. Biegną, biegną. Biegnie, biegnie ma eskadra Power Rangersów. Go, go, Power Rangers!
And there's something to think about.
Rozwalcie ich.
To be honest, the task appeals.
Tak, <laughs> centralnie wlazłem w środek akcji. Jestem boss. Dobra, to już ostatnia strona, która mogłaby tu być w ogóle. Bo już reszta to są tereny wiejskie. No ja idę tam, gdzie muszę się udać. Jest kobyłka. Pozwolicie, że sobie wezmę ją tutaj. Dla swoich celów. Yy, a ty co, misję dajesz mi? Jak to jest misja, to spadaj. Nie interesuje mnie coś takiego. Twoje brudne gierki mnie nie obchodzą. Z drogi, kurcze, szmaty jedne. Ta, przez pole jakieś. Całkiem nieźle nawodnione. Kobyłko, kobyłko, dasz radę? Dobrze.
Ezio, here!
Już, czekaj. Czekaj, draniu. O nie, jeszcze jedna łamigłówka. Czekaj, zejdzie mi się znacznie dłużej niż myślałem. Gdzie ta łamigłówka była? Ona była na wieży, czy ona była tu gdzieś? Cicho, cicho, Leonardo. Zamknij mordę. Pióro, tak? Hmm. Yy, nie, nie chcę pióra. Szybciej, nie mam czasu. O, halo, halo. Chyba, chyba na tej latarni było jednak. Chyba. Jedziemy na latarnię. Oj, mam nadzieję, że to tu było. Jak nie, nie będę zadowolony. Jest! Super. Hmm, spodziewałem się, że tam się... O, dostanę się. I dobrze. Na szybkiego. Synchronizacja. Nie, znowu takie zaznaczenie obrazków. Eee... Czerwień ma być ten kolorem dominującym, tak? A skąd ja mogę wiedzieć, które to jest? Ludzie, ratujcie, pomóżcie mi.
Ukryty pod morzem czerwieni. No dobra. Chwila. Wydaje mi się, że ten król jednak nie będzie. Ech. A może jednak będzie. Mam czerwone rzeczy znaleźć na obrazku. Pomocy! To nie jest czerwone. Nie ufam tobie. Czerwień, o co chodzi? Chodzi o krew? Chodzi o, nie wiem, zabójstwo? Ludzie, pomóżcie mi. Wiecie co? Tą zagadkę to chcę chyba teraz daruję. Nie mam zielonego pojęcia i jak nie lubię tych zagadek. No i kto, co to będzie? Ten obraz chyba będzie na pewno. A jest jakaś tu, jest jakaś tu podpowiedź? Zbliżenie. Aha. E, no dobra, ale z jaką czerwienią chodzi? Chodzi o szatę? No, Dawid i Goliat ma coś czerwonego. Hmm. To chodzi o to, o krew, o śmierć. Hmm. Hmm. Prometeusz. Może ten Prometeusz, ale to... Ach. Chodzi o krew, o nie wiem o co chodzi. O zabójstwo, o szatę. To ma jakby czy jakąś czerwoną szatę. To chyba czerwona jest. Hmm. Drzewo, którego strzegł go wąż. To, to jest jakieś drzewo z wężem. Hmm. To może to będzie. Chwila, moment. Weźmiemy to. Przyjrzymy się zaraz.
Cuda przez wieki noszone na strzępy podarty, ukryty pod morzem czerwieni. To chodzi o jakieś gacie. Bielizna czerwona? Zaraz. Dawid i Goliat, tak. To dobrze. Jakoś tu nie potrafię dowiedzieć się, dowiedzieć się jakichś innych rzeczy. Ech, daruję to sobie tą zagadkę. Dobra, tam. E, wyjdź. Który to jest kurwa klawisz? No dobra. Daruję sobie to. Marnowałem sobie tylko pięć minut czasu. No w dupie te zagadki. Mam je w dupie. Tak to będę pewno jeszcze raz zabitą. O, no. Do tego czasu to sobie przypomnę, gdzie to w ogóle powinno być. Leonardo, czekaj na mnie. Skakaj na tę kobyłę, baranie jeden. Wio. Jedziemy. Dosyć mam, kurde, tych głupich zagadek. Ta gra ma być pełna akcji, a nie jakiegoś myślenia. Jakbym chciał zagadkę, to bym sobie kupił grę logiczną. Przygodówkę nawet. A nie jakieś kurde rozwiązywanie zagadek. Ups, nie to, nie. Nie tu. Czekaj pedale, idę do ciebie. Idziemy, idziemy.